Przede wszystkim gratulacje dla Stelmetu za cenne zwycięstwo, za 2 punkty, bo to w sumie o to w tym wszystkim chodzi. Co mogę powiedzieć? No, wygrać spotkanie w Zielonej Górze przeciwko chyba, no nie wiem, można powiedzieć dzisiaj najsilniejszej personalnie drużynie i robiąc 24 straty jest praktycznie niemożliwe. A z tym mieliśmy dzisiaj problem. Mamy problem cały czas. Znaczy, w tej chwili to chyba nie jest tajemnicą, że troszeczkę się przeorganizowujemy i dzisiaj te problemy się uwidoczniły. Nie wiem, czy to wskutek większej presji, jaka była przed tym meczem. W każdym bądź razie Zastal był, mimo tego, że naprawdę nie mogę powiedzieć złego słowa o względach wolicjonalnych tutaj, chociażby przez to, że jak widać wygraliśmy z biurkiem na tablicy, walka była, można powiedzieć, od początku do końca. W pierwszej połowie byliśmy po prostu zbyt pasywni i nie atakowaliśmy przeciwnika, tylko czekaliśmy na ruch przeciwnika i to kosztowało nas po prostu zbyt dużo.
Dziękujemy bardzo. Teraz poproszę o odpowiedź Łukasza Koszarka. Panie Łukaszu, 22 punkty w meczu, najlepszy zawodnik Asseco. Jak pan ocenia to dzisiejsze spotkanie?
Przede wszystkim gratulacje dla drużyny Zastalu, dla wszystkich ludzi tu w Zielonej Górze. Zasłużyli dzisiaj na zwycięstwo. Tak jak trener powiedział, w zasadzie mieliśmy za dużo strat, my z Jarellem zdecydowanie tu nie kontrolowaliśmy piłki i ciężko byłoby cokolwiek zrobić, jeśli ma się na wyjeździe 24 straty. Walczyliśmy, walczyliśmy, ale no, tych właśnie kilku punktów brakowało. Jeszcze rzuty wolne. Myślę, że możemy być jeszcze lepsi, jeśli chodzi o rzuty osobiste. Ale tak jak trener powiedział, no, teraz potrzeba trochę czasu, my teraz musimy solidnie potrenować i no, musimy każdy... No. No już może skończymy. Chyba to znak. To chyba znak.
Poproszę o posłuszeństwo. Czy od Państwa są jakieś pytania?
Panie trenerze, Dejan Borovnjak zaskoczył trochę, czy?
W pewnych aspektach muszę przyznać, że tak. W pewnych aspektach muszę przyznać, że tak. No, będziemy analizować sobie to spotkanie, na pewno będziemy je szczegółowo oglądać i się przygotujemy też do następnej jakiejś takiej rozgrywki. Tak to.
W jakich aspektach?
W aspektach obronnych i w aspektach ofensywnych. Nie, to są szczegóły, o których nie będę tutaj Państwa zanudzał. No tutaj mieliśmy problem w niektórych setach z zatrzymaniem gry dwójkowej Borovnjaka, Hodża i zdecydowanie pokazał Dejan, że potrafi trafiać z półdystansu i to na wysokim procencie. I to myślę, że to było chyba dzisiaj było bardzo widoczne. W tych naprawdę ważnych momentach on sporo punktów zdobywał.
A mógłby Pan jeszcze rozwinąć, przepraszam, tę myśl o tym, że Stelmet ma najsilniejszy skład personalnie w lidze w tej chwili?
To znaczy, wie pan co, no co nie bardzo wiem, co mam powiedzieć. No generalnie, no, to jest moje może osobiste i subiektywne zdanie. No, w tym momencie, na dzień dzisiejszy Stelmet jest personalnie najsilniejszą drużyną w lidze. I z głębokim respektem i z głębokim szacunkiem, że tak powiem, tak się do tego ustosunkowuję. A to, że my, no nie wiem, też szukamy jeszcze jakiegoś wzmocnienia, no to nie jest też, można powiedzieć, żadną tajemnicą.
Czy jeszcze jakieś pytania od Państwa? Dziękujemy bardzo. Początek kilka słów podsumowania tego spotkania. Trenerze?
Mikrofon
It's not working.
Hello to everybody. First of all, congratulations, especially first of all to my team and our great fans. We feel tonight sometimes like we play with 6 players on the court, and it was like a big advantage for us. I think that game was well controlled from our side, almost 80%, 85% of the game. We have big ups and small downs, but I think that we find somewhere middle, and that in one, tough second half, completely control the game, never give opponent chance completely to recover and get this deserved win, like a big present for start of the season, start of the year for all our fans, who one more time showed that in Zielona Góra is the best atmosphere for basketball in Poland. I wish to opponent all the best till end of the season, and one more time congratulations to my team who play like in some part of the game, in some great, even in some kind of euphoria. But let's go like step by step. We have for on Wednesday first game in Euro Cup, very tough opponent in front of us, and we don't have a lot of time To celebrate, we will recover tomorrow, and from Monday we start to work again. Thank you very much.
Trener powiedział o tym, że chwilami mieliśmy sytuacje, w których tylko jedynie 7 zawodnikami mogliśmy grać, natomiast mieliśmy wzloty i upadki, nie daliśmy szans przeciwnikom, zwłaszcza w pierwszej połowie, na odbicie się od tej różnicy punktowej. Trener wspomniał o tym, że jest zadowolony z dzisiejszego meczu. Powiedział, że jego zawodnicy grali dzisiaj bardzo dobrze, chwilami wręcz euforycznie. W środę natomiast gramy pierwszy mecz drugiego etapu rozgrywek Eurocup, także nie ma zbyt dużo czasu na świętowanie. To jest trudny przeciwnik i na pewno będziemy musieli dobrze się do niego przygotować. Natomiast jeszcze raz gratuluję graczom, gratuluję przede wszystkim też trener fanom, którzy pokazali po raz kolejny, że w Zielonej Górze jest atmosfera jak nigdzie indziej w Polsce do grania w kosza, także dziękuję jeszcze raz wszystkim. A few words from Dejan.
First of all, we knew that Asseco Prokom is a good team, and we have a deal before the game to play together and to play tough, to give maximum. We did this, and I think we deserve to win. I want to say thanks to my teammates because we played together, especially in defense during all game, and thanks to the fans because they come in a lot. So next game is for 3 days. We need to recover and to prepare for next week.
Dejan powiedział o tym, że wiedzieli o tym, gracze wiedzieli o tym, że Asseco to jest bardzo ciężki przeciwnik, bardzo ciężki rywal. Podziękował swoim kolegom z drużyny, ponieważ zagrali dzisiaj bardzo dobrze, szczególnie w obronie. Mówi o tym tak samo jak trener, że za 3 dni już mamy kolejne spotkanie, trudny oponent, trudny rywal, także będą się teraz przygotowywali właśnie do tego spotkania. Czy od Państwa są jakieś pytania?
Czy jest jeszcze jakaś potrzeba wzmacniania tej drużyny, czy to już jest drużyna kompletna?
Let's see. We always talk about this, and I don't want to give a 100% answer because we need to see what we'll do. Of course, we tell that we need one more Polish player, of course. Łukasz come before 2 days, and he is not ready, of course, to be with us in more minutes than tonight, but game by game he will be more involved. But everybody of you know that market is closed according to Polish players, and we only can have some movement if will be some extreme situation. And that was the main problem always when our players left. We always mention this like our biggest problem. It's not fair game now for us. Of course, we don't blame anybody, but it's not fair game because the market is not open, and when your players start to have different idea what they have before 3-4 months, this is a problem. I know, of course, that sometimes is always everybody can give comment on this, but we are not in position now to choose. We are in position to wait and see if something will happen in the next period. If happen, happen. If no, we will stay like this.
Trener powiedział o tym, że zawsze wspominamy o tym, zawsze rozmawiamy o tym, ale nie chcę dać nadal stuprocentowej obietnicy, że coś się w najbliższym czasie zmieni i nie chcę mówić, kiedy cokolwiek się zmieni, ponieważ tak naprawdę sami tego nie wiemy. Wiemy, że rynek jest zamknięty, jeżeli chodzi o polskich zawodników. Natomiast Łukasz Seweryn, który dzisiaj wystąpił, nie jest jeszcze w pełni gotów do tego, żeby uczestniczyć w grze przez więcej minut. Natomiast trener jest zadowolony z jego gry. Trener powiedział o tym, że nie jesteśmy w tym momencie w pozycji do wybierania zawodników, tylko musimy niestety poczekać na to, aż ta sytuacja się zmieni i na polskim rynku pojawi się jakiś zawodnik, który być może będzie odpowiadał naszym skautom, trenerowi i naszemu zamysłowi gry. Czy jeszcze?
Jeszcze zapytać o ten dzisiejszy mecz. W którym momencie trener poczuł, że już zwycięstwo jest, czy nie wiem, czy jak Hostej trafił trójkę, czy do końca jeszcze była, do którego momentu była niepewność? Czy może dużo wcześniej?
No, I think that we play that the building of our victory started in the first half when we limited them on, especially in one moment it was a 38-20, I think, and I think that in this moment we start to build confidence for our team and put some of opponent players in a bad mood and problem. And I think that our way to win start much, much earlier on the start of the game when we show toughness, when we play defense very aggressive, well, with a lot of rotation, a lot of helps, and I think that according this we destroy maybe some game plan of opponent, and on the end even they come in one moment maybe very close, but sometimes when you chase somebody you need to spend even more energy, and we build them that. They was always behind and they was always chasing, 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 and it's not always to do and play like with this kind of the pressure, because in one moment can happen that you don't score, that the opponent team have a good minute and game finish like this one. I think that I don't want to mention again a single situation, like I never mentioned a single any player. That means I think that our team spirit win a game.
Trener powiedział o tym, że w budowaniu naszego zwycięstwa rozpoczęło się już w pierwszej połowie. W pewnej chwili tablica wyników wskazywała naszą 14-punktową przewagę 34-20. Nasze zwycięstwo właśnie budowaliśmy w takim razie od tego momentu. Przede wszystkim głównym jakby celem do tego, żeby to zwycięstwo utrzymać, była duża przewaga punktowa i spora rotacja. Pod koniec Asseco podeszło do nas na zaledwie kilka punktów, jednak trener wspomniał o tym, że kiedy goni się przeciwnika z dużej różnicy punktowej, traci się czasem bardzo wiele energii. Trener mówi, że nie chce wyznaczać konkretnej akcji, która zadecydowała o tym, że właśnie od tego momentu był pewien, że zwyciężymy, czy od tego momentu zaczęło się to pewne zwycięstwo, ponieważ nigdy tego nie robi, nigdy nie omawia indywidualnie graczy. Dziękuję bardzo swoim zawodnikom za wspaniały duch walki i za duch drużyny, który się dzisiaj przedstawił na parkiecie. Czy jeszcze jakieś pytania od Państwa? Dziękuję.